A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien. A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, budzą mnie.
A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien. A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien.
A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien. A po
Znowu szary, pusty dom, gdzie schroniłem się.
Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj wtorek dwudziestego siódmego września, e, drugi dzień e, orki pod e, ozimę. E, tutaj w tym przypadku będzie mm, pada decyzja, że po orkiszu ozimym e, będzie mm, rosło sobie żyto, e, również ozimę. E, Tak jak każde stanowisko zostało przez nas zwapnowane w ilości dwóch ton kredy sypkiej na hektar. Wydaje mi się, że jest to e, dobra ilość. Możecie zauważyć, jak strasznie dużo jest e, schodów, samosiewów. E, to nie jest tak, że kombajn nagubił, chociaż pewnie część z tego też na pewno pogubił. E, ale tu akurat jesteśmy na tej działce, e, którą wam pokazywałem w trakcie żniw, która została zdewastowana przez zwierzynę i to widać w tych miejscach, gdzie tej zwierzyny było więcej. Są takie place, że aż jest gęsto jak e, nie widać ziemi. Są miejsca, gdzie jest e, tego e, mniej. Tak czy siak tutaj tych samosiewów jest dużo. E, o tutaj na przykład w tym wąwozie z kolei e, takim dość mocno wilgotnym, z troszeczkę bardziej gliniastym podłożem, też tutaj więcej e, chwastów jest i tutaj zawsze to się tak e, dzieje. E, no warunki do orki są wspaniałe, no, e, pole według mnie orze się wzorowo, mimo że tutaj mamy duży stok, w tej chwili jesteśmy przy, na przechyle e, sześciu stopni, no ale jesteśmy, jesteśmy w bruździe, która kompensuje e, jakby przechył, e, no ale pług tego nie ma. Także tutaj e, trzeba uważać, żeby ta pierwsza skiba e, dobrze dorzucała. E, a i tak przecież na, jak już jest naprawdę duży przechył poprzeczny, e, no to bez takiej regulacji hydraulicznej e, z kabiny e, tego się nie da upilnować, bo mamy przechył, nie dorzucamy, byśmy wyszli, skręcili, żeby dorzucał, e, zmniejszyli szerokość pierwszej skiby, to by nam zaraz wyrzucał, e, jakbyśmy wyjechali tylko z przechyłu na równe, to by nam nadrzucał i mielibyśmy takiego garba co każdy przejazd, także e, jeśli chcecie mieć naprawdę idealną orkę, taką jak chociażby zawsze mi się podoba jak orze e, Martin, e, no to tak jak mówię, no e, trzeba mieć i regulację szerokości, mm, e, regulację szerokości roboczej, pierwszej skiby, e, głębokości najlepiej jeszcze na kole hydraulicznym. E, no i wtedy faktycznie e, można się nawet pokusić w takim przypadku jak Martin, który ma przecież e, półzawieszany pług, e, no bo ten mój chociażby ciągnik by sobie z piątką e, pięciokorpusowym nie poradził. E, dość na równym Myślę, że i uciągowo, i, i mocowo to, to by tak by dał radę. Natomiast no tutaj chodzi o podnoszenie. To już byłby duży ciężar, bo to już by na piątkę wchodzi większa rama. Tam wszystko jest masywniejsze, także paręset kilo plus korpus i byłby, i, i byłby problem nawet, myślę, że na równym, jeśli chodzi o podnoszenie. Ale wracając do czego, co chcę powiedzieć. I wtedy, tak jak na przykład ma Martin, półzawieszany, to można się pokusić właśnie nawet o większą liczbę korpusów, czyli na przykład jeśli optymalnie tam do takiej szybkiej jazdy dziewięć na godzinę ciągnik sobie daje radę z siedmioma korpusami, to czasami warto może mieć nawet jeden korpus więcej i jeździć wolniej, tak jak jeździ Martin. Tak jak my teraz jedziemy, to my, nawigacja pokazuje sześć osiem na godzinę mieliśmy podjazd, no ale ja sobie teraz daję czwóreczkę, bo tutaj pod, podjazd trzeba o jeden zredukować. No już jedziemy dziewięć, no i dziewięć to jest dużo, żeby nadążyć nad zmianami nastaw, tu się bawić, mieć wszystko albo tutaj na joysticku, albo tutaj na sekcji elektrozaworów. No i najlepiej wtedy mieć, nie wiem jak Martin ma, już nie pamiętam, dawno nie oglądałem, no ale chociażby tak jak mają te nowe siedem i osiem R, tak bardzo mocno skrętny fotel, no i wtedy można się godzinami patrzeć do tyłu i nie ma, nie ma się problemu z szyją. Ja mam tylko parę stopni skręt, to jasne ułatwia, no ale każdy wie, kto orał, tu nie, nie ma znaczenia jakim sprzętem, no ten skręt szyi jest dość duży i potem szyja może boleć, ale z drugiej strony jak się orze już parę dni, to po paru dniach się szyja przyzwyczaja i już nic nie czuć. Także jest w porządku. No, także tutaj e, orka jak na warunki dla mnie jest idealna. No, e, chciałbym orać tak co roku. E, naprawdę e, fajnie to e, idzie. Akurat na tej działce e, chwilowa wydajność zestawu e, dochodzi do półtora hektara na godzinę. E, natomiast e, średnia, bo tu mam z, na, z nawrotami, e, mam hektar dwadzieścia e, i od tego trzeba e, gdzieś z osiem procent poślizgu odjąć, czyli tam e, hektar dziesięć niech będzie w zaokrągleniu niecały. To jest taka wydajność e, realna tego zestawu na tej działce, bo to wiadomo, od działki też zależy jak długa, jak e, regularna. No ale do tego jeszcze dochodzi w wykańczanie tych pól. No i dzisiaj mamy do zrobienia z tatą, bo ja tatę zmieniłem, tata od szóstej rano.
Rozpoczął orki. Ja w tym czasie załatwiałem sprawy administracyjne, później trochę pracowałem e, naukowo. No i zmieniłem tatę o piętnastej. Także ja dopiero dwie godzinki sobie tutaj orzę. No i co? Od godziny szóstej. To jest razem z dojazdami na pole, z, z wyjazdem z gospodarstwa. Do godziny siedemnastej. No ja wiem, tutaj jest trzy i pół hektara na pewno. cztery i pół już jest zaorane, to jest osiem. No dziewięć hektarów jest zaoranych w jedenaście godzin. Czyli widać, że te przejazdy plus wykańczanie pól tutaj z, zdecydowanie obniżają wydajność. No raz do tego, kurczę, tak jak dzisiaj kiepskie działki. Ta jeszcze jest w miarę dobra, jak jesteśmy w tym momencie, jedziemy na całą długość, ale tam na szczycie, no to tam kliny, druga działka na środku las, to kliny, no i trzecia działka osiemdziesiąt arów, no to i też jeszcze nieregularne, no także no takie pola. No ale wydaje mi się, że w naszych warunkach dwanaście hektarów yy, za dzień położyć, yy, to jest dobry wynik. Yy, I teraz dzięki yy, tym, że zmieniliśmy system yy, uprawy yy, po orce, już nie talerzujemy, yy, żeby uprawić tutaj tą skibę, no, tylko wjeżdżamy tutaj naszym Rolexem z włóką. No to tutaj na tym oszczędzamy dość dużo, no bo powiedzmy, że talerzówką około dwóch hektarów na godzinę, a może nawet niecałe, no bo po oranym się tak szybko nie jeździ jak po ścierni. No a tutaj mamy cztery hektary, można powiedzieć, na spokojnie tym wałem i przy okazji małe spalanie, a efekt jaki osiągamy jest praktycznie taki sam. No i później siewy. I tak to wygląda. Tutaj na tym wale troszkę oszczędności i czasowych, co dla mnie jest bezcenne. No i też paliwa, bo idzie zdecydowanie mniej paliwa przy wałach. Ale ma co ciągnik co robić. Tu jak damy dużo materiału na włókę, to te sto pięćdziesiąt koni, tak jak tutaj ma ten sześć R, to jest tak optymalnie, bym powiedział.
No i także w tym roku e, będziemy mieli prawdopodobnie system, jeśli chodzi o uprawy hybrydowy, część będzie e, orane, część będzie e, bezorkowo. Te e, pola, które są wyjątkowo e, takie powiedzmy niekomfortowe pod orkę, e, ma dużo klinów z mocnym podjazdem i tak dalej, gdzie praktycznie dwa hektary się czasami orze cztery, cztery i pół godziny. E, Zdecydowaliśmy się na ten moment oczywiście na bezorkę. E, Po głębokim talerzowaniu tutaj pogłębię gruber ze skrzydełkami bocznymi, żeby jeszcze tam ewentualnie jakieś e, chwasty, samosiewy podciąć e, i zlikwidować. I mielibyśmy tam tutaj wykonywać siew. No chyba że się załamie pogoda i nie będzie szans na e, sianie od piątku, no to wtedy zdecydowanie nie ryzykując jakiejś nadmiernej presji chwastów w ekologii, no to wykonamy orkę. Tak? Na razie mamy średnie spalanie siedemnaście przecinek osiem litra, co wydaje mi się tu po górkach, na dość zwięzłej ziemi. Ziemia ciężka, ale nie bardzo gliniasta, także wynik jest dobry. Z wykończeniem wyjdzie poniżej dwudziestu i to tutaj tak tego się trzeba trzymać i tak liczyć. Też zdarzały się lata, zdarzały się orki, że poniżej szesnastu schodziliśmy, no ale to wszystko zależy od warunków, głębokości pracy, prędkości. Jak się nie spieszy, <coughs> o, jak się nie spieszy, to faktycznie można wtedy sobie zmniejszyć obroty na tysiąc sześćset, nawet pół bieg niżej, sobie powoli pyrkać. Wtedy rzeczywiście spalanie może spaść, ale tutaj musi być jakiś kompromis pomiędzy spalaniem a wydajnością. No nie oszukujmy się, no jeden czy dwa litry na hektar więcej. <clears throat> O kurczę, chyba coś będzie dzisiaj wieczorem. Nie sprawi, że wynik ekonomiczny gospodarstwa nagle się załamie, bo jeśli tak by miało być, no to po co gospodarzyć w ogóle? Także wydaje mi się, że na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym dniu. Jutro tato będzie kończył orki z rana. Jeśli, tak jak mówię, pogoda się nie załamie, ja jadę do Wrocławia. Yy, muszę jakieś tam administracyjne rzeczy pozałatwiać, ale po południu go zmienię, podepnę się pod gruber. Jeśli pogoda pozwoli, będę robił bezorkę. I w czwartek przygotowanie materiału siewnego.
Bo w tym roku czyścimy, nasz jest pierwszy rok po kwalifikacie, a ceny kwalifikatów zwalają z nóg. Także będziemy czyścić materiał siewny i siać swój. No i ja w piątek tutaj wałami wszystko podoprawiam. To trzydzieści hektarów, no to spokojnie po południu wyjadę i na wieczór wrócę. To, to robota jest wyjątkowo przyjemna i komfortowa, jeśli chodzi o wały. No i od piątku od rana jest plan rozpocząć siewy. No i musimy skończyć najpóźniej w sobotę po południu, tak o dwunastej. Z Alą mamy fajny wypad. Lecimy balonem nad, nad Dolnym Śląskiem, taki przelot dwugodzinny, tam z, ze szkoleniem i tam jakimiś procedurami, to pewnie ze cztery zejdzie. No i troszeczkę się rozerwiemy, a wieczorem z powrotem powrót na gospodarstwo, bo szeryfa urodziny, także sobota pełna wrażeń, dlatego spieszymy się, chcemy jak najwięcej tego pola skończyć, żeby świętować z pustymi głowami, bez jakichś tutaj naglących obowiązków na barkach. Także to wszystko. Na razie, do zobaczenia, cześć.